Klasyfikowanie zwierząt jako pożyteczne, bo coś tam dają ludziom, jest w gruncie rzeczy dosyć egoistyczne, prawda? Bo niby czemu jakieś zwierzęta mają od tak coś ludzkości zapewniać? Nie mogą sobie po prostu żyć? Ale akurat jeśli chodzi o pszczoły, to możemy te dywagacje odłożyć na bok, bo te są turbo pożyteczne. I nie chodzi tutaj tylko o to, że dzięki wykradaniu im słodkiego miodu z każdej herbaty możemy zrobić istny napój bogów. To też, ale ten film nie jest jednak wyłącznie poematem pochwalnym ku czci tych pasiastych zapylaczy. Skupię się bowiem na ich niezwykłych supermocach, o które znając je pobieżnie, wprost ciężko jest je podejrzewać.
Wow, how do you do that?
Oh, magic.
Nie ma co przedłużać, jedziemy z tematem. Zapraszam. Zacznijmy od tego, w czym pszczoły brylują, czyli od zapylania. Wedle ekspertów z F A O, czyli jednostki O N Z zajmującej się rolnictwem i wyżywieniem, pszczoły pośród wszystkich owadów uznawane są za największych zapylaczy świata i szacuje się, że na ich barkach, a raczej skrzydłach, spoczywa trud zapylania upraw, które dostarczają około jednej trzeciej globalnej produkcji żywności. Niesamowicie wielka jest to liczba. Co trzecie jabłko, truskawkę, kumkwat czy nawet bułkę paryską, które znajdziemy na sklepowych półkach, zawdzięczamy pracom pszczół. A jak to się odbywa w praktyce? Pewnie zwróciło twoją uwagę, że pszczoła jest owłosiona jak bułgar i gdy spocznie sobie na jakimś kwiatku, żeby wessać z niego nektar, to do tych właśnie dziesiątek włosków z łatwością przyczepia się pyłek. I gdy następnie pszczoła przeleci na kolejny kwiat, to wówczas całkowicie nieświadomie go na nim upuszcza, w ten sposób przyczyniając się do zapylenia rośliny. Naukowcy szacują, że wspólna historia zależności roślin i pszczół zdążyła już nawet zapuścić solidną brodę, bo pszczoły miałyby istnieć na Ziemi od około stu trzydziestu milionów lat i pojawić się niedługo po tym, jak zakwitły pierwsze kwiaty. Czy to może być przypadek? Szacuje się, że na świecie żyje około dwudziestu tysięcy gatunków pszczół. W Polsce doliczono się czterystu siedemdziesięciu. I każda z nich ma trochę inne cechy i przystosowania ewolucyjne, dzięki którym wszystkie razem wzięte tworzą niezłą bandę zapylaczy. Wymienimy sobie teraz wszystkie.
Żartuję, wybrałem tylko kilka, moim zdaniem najbardziej niesamowitych. I na przykład niejakie pszczoły z rodziny miesierkowatych używają do zbierania pyłku fal dźwiękowych. A jakże? Jeśli jakiś kwiat ma zamknięty kielich i nie chce wpuścić do siebie pszczoły, to ta falami dźwiękowymi wzbudza nektar w powietrze, dzięki czemu nie pozostaje już nic innego, jak tylko go zręcznie zassać. Są też inne, cichsze metody. Choćby taka pszczoła murarka, która siadając na kwiatku zaczyna bardzo szybko wibrować, co również skutecznie odrywa pyłek od kielicha kwiatu. A ta oto pszczoła murarka to gatunek w Polsce iście popularny, więc takie cuda na kiju dzieją się pod naszym nieczujnym okiem. No dobra, to wiemy, że technik zbierania pyłku jest tak dużo jak notabene pszczół w ulu, ale czy ich supermoce ograniczają się wyłącznie do zbierania nektaru? Nic podobnego. A choćby wyobraźcie sobie, że pszczoły potrafią rozpoznawać i rozróżniać twarze. Serio. A nie jest to umiejętność typowa dla świata zwierząt. Naukowcy zauważyli jednak, że to rozróżnianie twarzy u pszczół odbywa się mimo wszystko na trochę innych zasadach niż u ludzi. U ludzi działa to tak, że uczymy się całych układów twarzy i jej charakterystycznych elementów, jak na przykład długi nos, połączone brwi czy wydęte usta. I razem to wszystko zebrane do kupy tworzy wyjątkowy obraz ludzkiej facjaty. Pszczoły z kolei tworzą obrazy twarzy złożone z dużej ilości takich jakby pikseli, dzięki którym są w stanie odróżniać jedne osobniki od innych. Naukowcy poszli jednak o krok dalej i okazało się, że pszczoły w zamian za słodką nagrodę są w stanie się nawet nauczyć rozpoznawania ludzkich twarzy. Nasuwa mi się tutaj takie pytanie. Czy skoro pszczoły są w stanie odróżnić twarz jednego człowieka od drugiego, to czy człowiek też jest w stanie nauczyć się rozróżniać pszczele twarze? Wyobraźmy sobie teraz, że jakaś pszczoła zapuszcza się w nieznane dotąd rewiry i odkrywa tam wprost niesamowite pola rzepaku. Rośliny wręcz uginają się od ciężaru nektaru, nic tylko wybrać się tam z ekipą i upić do nieprzytomności. Tylko jak o tym tej ekipie powiedzieć? W świecie pszczół to nic niesamowitego. Pszczoły bowiem potrafią się komunikować, chociaż stosują do tego inne środki niż znane nam ludzkości. Choćby taniec. Wygląda to w ten sposób, że pszczoła kręci w takiej jakby ósemki cały czas przy tym wibrując i na dodatek wydzielając specjalne feromony. Teraz nie pozostaje już nic innego, jak tylko odczytać te komunikaty i wszystko staje się jasne.
Różne feromony czy różne kąty kręcenia ósemek całkowicie zmieniają jednak komunikat, a pszczoły, mając wysoce rozwiniętą percepcję zmysłową, potrafią odczytywać, czy ktoś daje znać, że trzeba szykować się do obrony ula, czy może kolega sugeruje, by uraczyć się odrobiną jakiegoś pitnego miodu. Na koniec jeszcze trochę o wciskaniu kitu. I to pszczelego kitu, czyli propolisu. Pszczoły wciskają ten kit w ul, żeby go uszczelnić, dbając w ten sposób o utrzymanie stabilnej temperatury wewnątrz niego, ale także po to, by zapobiec rozwojowi bakterii i grzybów, które mogłyby zagrozić zdrowiu kolonii. Propolis powstaje z połączenia zebranej z drzew żywicy, która jest następnie mieszana z woskiem i enzymami z pszczelich ślinianek. Propolis spodobał się i ludziom, którzy znaleźli na niego zastosowanie w medycynie naturalnej jako środek przeciwbakteryjny, przeciwwirusowy i przeciwgrzybiczy. I tu trzeba wspomnieć, że pszczoły mogą już powoli zacząć drżeć, bo wydaje się, że propolis jeszcze dla nauki nie jest do końca rozpoznany, a potencjał jego wykorzystania zdaje się być całkiem szeroki. Więc jeśli zaraz okaże się, do czego jeszcze może się przydać, to pszczoły będą miały skrzydła pełne roboty. Coraz głośniej mówi się o tym, że populacja pszczół na świecie jest w zagrożeniu i stąd opracowywane są środki zaradcze. Na przykład problem występuje w Japonii, zwanej notabene krajem kwitnącej wiśni, której to wiśni nie ma kto zapylić, bo w ostatnich latach ilość pszczelarzy zmalała o czterdzieści procent. I co teraz? Rozwiązanie płynie z chińskiej firmy, która specjalizuje się w produkcji maszyn rolniczych. I ta oto firma stworzyła robota, który przemieszczając się między szpalerami roślin, sika to na lewą, to na prawą mieszanką pyłku i wody, w ten sposób prowadząc pozapszczelne zapylenie roślin. Da się? Da się. Ale czy nie macie wrażenia, że te środki zaradcze są tak naprawdę działaniami omijającymi faktyczny problem? Przecież mamy wokół siebie prawdziwe pszczoły, które zrobią dokładnie to samo, ale za to lepiej i na dodatek za darmo. A przecież za darmo to zawsze najuczciwsza cena. Dzięki za Twoją uwagę. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Przyjemności.